Dzisiejszy mecz zależało nam na tym, żeby wygrać, wiadomo, jak każdy mecz. I taki był plan, żeby ten mecz wygrać. Do pewnego momentu ten plan realizowaliśmy. Trzymaliśmy się swoich założeń, co prawda troszeczkę musieliśmy to w pewnym momencie skorygować. No i tak jak mówię, do pewnego momentu ten wynik utrzymywał się po naszej myśli, natomiast po zmianach, też w trakcie gry, gdzie już to zmęczenie narastało, gdzie też zawodnicy troszeczkę, myślę, że też właśnie przez to zmęczenie zaczęli za dużo robić rzeczy, których staraliśmy się unikać w treningu. No i przyniosło to bramkę dla zespołu gospodarzy. Może nie wynikała ona z tego, o czym mówię, czyli gdzieś tam błędów, które popełnialiśmy w trakcie gry. No ale po jednym z tych właśnie błędów w ustawieniu, rzut rożny, no i z tego po zamieszaniu wpadła bramka, dlatego no żałuję, bo zawsze to bardzo boli, gdzie my no, cierpisz, można tak powiedzieć, bo dzisiejsza nasza taktyka gdzieś tam polegała troszeczkę na cierpieniu. Oczywiście chcieliśmy grać w piłkę, natomiast w obronie mieliśmy być blisko siebie, mieliśmy sobie pomagać, biegać, walczyć. Po odbiorze staraliśmy się grać szybko do przodu, zawieszać piłkę na naszych napastników skrzydłowych, szukać przestrzeni za plecami przeciwnika. I parokrotnie tak to wyglądało, potem strzeliliśmy bramkę. Natomiast no jeszcze potrzebujemy trochę czasu, żeby troszeczkę się wzmocnić, tak to powiem, motorycznie i odbudować. Dziękuję.
Ja myślę, że Stomil tutaj przyjechał przede wszystkim dzisiaj nie przegrać, no i to im się udało, bo no my dzisiaj czujemy znowu po raz kolejny duży niedosyt, bo jesteśmy dużo lepszą drużyną piłkarsko. Dostajemy bramkę znowu po fazie przejściowej i tutaj można polemizować, czy tam był spalony, czy nie było, to już tego nie cofniemy. No ale też my dzisiaj zabrakło nam konkretów w polu karnym. Mieliśmy sytuacje, które powinniśmy zamienić na bramkę, lepsze na pewno niż ta, co wpadła. I w 88 minucie też Damian Lubak na wślizgu przenosi piłkę nad poprzeczką. I na pewno żałujemy, bo wiemy wszyscy, jak bardzo chcieliśmy dzisiaj tutaj wygrać. Wiedzieliśmy, jaka będzie atmosfera. Myśleliśmy, że Stomil przyjedzie bardziej Zdeterminowany na to, żeby tutaj wygrać, a właśnie w całym meczu bardzo nisko się bronili, wychodzili tylko z kontratakami i po jednym takim udało im się zdobyć bramkę, a my tych sytuacji i tych z bocznego sektora i z centralnego mieliśmy, tylko nie byliśmy w nich konkretni i dlatego dzisiaj po raz kolejny tracimy 2 punkty i w dalszym ciągu nie wygrywamy za 3, co nas najbardziej boli, ale muszę tutaj dzisiaj podziękować chłopakom, bo widać było w nich wiarę i do końca szli w pogoń za tym wynikiem i chcieli jeszcze odwrócić te losy spotkania. To się nie udało, ale ja im za to dziękuję, że po raz kolejny pokazują swoją jakość piłkarską tutaj na tym boisku i w tej lidze. No i będziemy, myślę, pracować od poniedziałku w dalszym ciągu, żeby nie tracić w ten sposób bramek i żeby w końcu być bardziej konkretnym, żeby zdobywać 3 punkty w najbliższych spotkaniach.
Jedna do trenera zespołu gospodarzy. 10 spotkań za Polonią, 12 punktów. Jak trener podsumuje ten okres?
No na pewno dobrze weszliśmy w tą ligę, a potem no, przydarzały nam się wpadki, czy to z meczu z Mławianką, czy też właśnie remisy i traciliśmy głupio punkty i myślę, że tych punktów powinniśmy mieć zdecydowanie więcej i powinniśmy być wyżej w tabeli. No ale jesteśmy beniaminkiem i myślę, że początek szliśmy na tej fali, a potem troszkę poznaliśmy tej ligi, że w każdym meczu trzeba być skoncentrowanym w każdej minucie, a nie przez 3/4 czy przez połowę spotkań. No i musimy się gdzieś tam uczyć tego, że wszystko fajnie, widowiskowo gramy, wszystkim się to podoba, ale musimy być bardziej konkretni z tyłu, żeby zachowywać częściej zero z tyłu, a z przodu wiemy, że mamy dużo atutów, tylko musimy jeszcze bardziej je dopracowywać i jeszcze bardziej zachowywać chłodną głowę w podejmowaniu końcowych decyzji. I myślę, że na pewno Polonię stać na to, żeby w każdym meczu rywalizować jak równy z równym z każdym zespołem w tej lidze.